Cześć, witam bardzo w kole kolejnym odcinku. Dobra, to dalej robimy postacie. A gdzie te? Gdzie te nogi?
Chcesz zupę?
Kasia, nie. Gdzie te nogi? A nie ma nóg. Nie ma niego nóg. O, to są, dobra. O, to ja, ja sobie wybierz. Kur... No. Ja sobie zrobiłem... Po... Kurde, nie tak się robiło postać. Mati, czternaście minut przedłużyliśmy tamten odcinek. Teraz daję nowy, kolejny.
Hej, siemanko.
A to już było, ale wiecie, on był w klozecie, znaczy coś tam był, robił, wiecie. Dobra, a jak się wybiera te postacie?
Co?
Żeby zabrać.
Y, to czekaj, to robisz tak, czekaj.
K, wybierz tą postać U. Ja zrobiłem sobie króla.
Czekaj,
Króla słegów! Króla, króla, króla! Króla słegów, króla słegów. Ej, jeszcze mam kostkę! Kostkę magii. Ej, Rubikum! Dobra, rób to. Rubikum!
jestem.
Dobra, zginiesz od mo...
Patrz, patrz na mnie.
Zginie, ale chodź, chodź.
Ej, to chodzi może na ten, na miasto, na...
Ej, ej, ty jesteś babą.
No?
Ty masz, ty masz dwie kulki. Ty masz dwie kulki.
Hej, ale jestem fanoma różowej odsłonie.
Czekaj. Kup, czekaj, czekaj, pięć sekund, pięć sekund. Ej, walczymy teraz, dobra?
<laughs> Nie! Idź ode mnie! <laughs>
Moja postać nie jest super szybka.
No przykro mi.
Ale czekaj, zobacz jaki to jest bohater twój. Bohater B. To jest mój. Jestem B. Dobra. Ja lecę do ciebie.
Nie! Idź ode mnie!
Czekaj, a mamy jakieś postacie do kupienia? Ej, kurde, bohater... Dobra, ale... Ej.
Idź ode mnie!
Ej, bo mamy y, hajs, którego nie mamy na co przeznaczyć.
No to wydaj ten no.
Ej, idziemy do Deadpoola! Po dodatki! Po dodatki!
Idź.
Ej, po, ej, idź na miasto i zbieraj hajs, a ja będę u Deadpoola.
Zapa zapamiętaj sobie, postać H mam. Ale mam robotyczne ramiona.
O, patrz, monety razy dwa, monety razy cztery, monety...
Możemy sobie kupić monetę razy cztery, bo
Nie mamy jeszcze.
mamy dwa, dwa tysiące.
Nie mamy.
Mini postacie, nie zbieranie chodzi. Przyciąganie monet, opłaca się?
sześćset? Nie wiem, wiesz, nie wiem, nie wiem. I dalej.
Zabiorę, no nie.
No dobra.
Czekaj, i to damy. Mm. Do opcje, nie to. Dodatki, przebranie.
E, przebrany wykrywacz. E, dalej, dalej, dalej. Tu masz, przyciąganie moc.
Zbieranie chodzi. Budowanie, przyciąganie monet. Dobra, włączone. Okej. I teraz tak. E, to, to przyciąga.
Kurde! Kurde, nie mogę tu latać.
Jesteś tylko nędzną kupą złomu.
Założymy się. Bejbaku.
Ja, ja już cię widzę.
To się chyba nie dosięga.
Kurde. Patrz! Uuu, lala, ja umiem latać.
A patrz!
Ja umiem latać.
Patrz, patrz na mnie.
Patrz, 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 ja, ja się...
A ty nie wiesz, czym się przyspiesza! Uuu.
Wiem. Nie jestem głupi. Kurde, nie łap mnie! Bania! Przecież chodziłem z tobą, bania! Nie skacz na żebrawy, to nieprawda! Wiem, jak się przyspiesza. Lecę do ciebie niczym ptak.
<laughs> Na pewno.
Tak. Lecę, będę strzelał do ciebie z góry. O, jestem blisko, ale, ale jestem blisko, Mateusz. Patrz. Jestem już tam.
Gdzie?
Tam, gdzie ty.
Na pewno. Jestem kilkanaście metrów od ciebie.
Ale kilkanaście.
Dobra, nie robimy sobie, ja nie chcę mi się tak grać. Sam chciałeś. Kurde, on nie umie latać. <laughs> Kurde!
Dobra, sam się bawicie. Strzelam do ciebie.
Nie trafisz sobie. <laughs> Widzisz mnie?
Tak, ja się widzę.
To nie trafisz sobie nigdy. Bo, co, bo są bloki.
Siema. Kurde, ty, gdzie ty lecisz? Dobra, kurde. Ale ty, ale ty latasz. Jacek! Nie być taki! Jacuś! Jacuś! Już jestem blisko. O, widzisz te strzały, to moje. Panie, jak ty skręcasz, jak ty kierujesz?
Mój!
Kurde. Ej, bo wcisnę Windows. Idzie, ej, dobra, bo odcinek się nagrywa, kurde.
Dobra. Włączaj tą grę.
A chodź, gramy sobie.
Ale czekaj, dobra, już nie, nie, nie robimy tak. Czekaj.
Dobra, ja idę na wyspę złodziei. Chodź.
No to prowadź.
To chodź ze mną.
Czekaj, czekaj, stop, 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 stop.
Tutaj, tutaj kanał.
O, sorry. Problemy techniczne, problemy techniczne.
Patrz, widzisz gdzie lecę, to tam leć.
Dobra, widzę. Ale
Ty gram tam już tam, patrz.
ale kulami mocy.
<laughs> Patrz, patrz, patrz ile granatów.
Ja, ja kulami hama hama ha.
Small every day.
A tam jest ta wyspa złodziei. To czekaj, trzeba, trzeba złodziei sobie zabrać.
Ej, tu jest ta misja taka, był, przechodziłeś?
Nie, ale nie wiem, a ile to trzeba, potrzeba?
No to chodź. No, nie wiem, przejdziemy sobie, chodź.
sto siedemdziesiąt chyba. A ja mam sto sześćdziesiąt cztery. Zobacz.
Czekaj, to jak najwyżej będziemy zbierać te. Tak, tu jest misja. Czekaj, czekaj, no, ląduj, ląduj.
No wiem, ja tej nie robiłem właśnie.
Dobra. Ej, ej, ten jest nam potrzebny, Iron Man.
O nie, nie możemy i tak. Musimy mieć siedemdziesiąt pięć.
No ale odblokuj to przynajmniej, nie?
To, to, to...
Ja się znam.
Ale to i tak potem się odnowi, więc nie, nie opłaca się. To chodź, czekaj, to se zaznacz y, jakiś te.
Dobra. Ja go lubię. Nie bij mnie! Mąż! Patrz, patrz, patrz. Kto ty, kurde? Gdzie jesteś?
Ja się tepam do takiej super rzeczy.
Ej, to czekaj, to ja mam pomysł taki.
Kurde, to zrobiłem chyba. Nie, tak.
Seriously, poza mapą, patrz co masz poza mapą. Hej, ten statek, co się na chy nazywa.
Herobrine. <laughs>
Small every. Ile już się nagrywa?
mm, osiem minut.
Dobra, jeszcze raz idę spróbować z tym niebieskim, znaczy pierwszy raz idę z tym białym pająkiem spróbować przejść misję.
Ej, to ja ci mogę po, po, pomóc.
Ej, właśnie to robiliśmy tak, że ty blokowałeś, żeby nie przełaził, nie?
No, kiedyś tak właśnie robiliśmy, ale to on przełaził, więc to jest trochę.
Spróbuj, spróbuj jeszcze raz.
Czekaj, ale najpierw czekaj.
Ja sobie biorę pojazd, ja tam jadę do niego, dobra? I ty sobie przygotuj autobus i chodź tu do nas, jedź, dobra?
Dobra, to zaraz pojadę, ale czekaj. Ej, ale co ja mam tu zrobić, żeby to odblokować? Czekaj, ja Hulka ślini, jakiegoś grubasa, dobra. Ej, on śliną! Nie, myślałem, że ślinę ma.
Ale coś no.
Super atak ślinowy.
Ej, dobra, wracaj się tu, chodź.
<laughs>
Jedź tutaj do tego, do, do, tam gdzie jest biały Spiderman i weź sobie autobus jakiś.
Kurde, dobra. Czekaj. Ale gdzie czekaj, stop. <gasps> Postać. Muszę. Muszę. Ale Mateusz to jest ważniejsze niż głupi Spiderman.
A chcesz mieć postać czy postać?
Postać ci. No to czekaj pięć minut tą postać, pięć minut tą postać.
<laughs> Ja już jestem blisko niego, to jak to, to, to trzeba tak...
To ja się tam tepnę.
No to depnij się i, i do najbliższego wykrywacza tych pojazdów.
Tylko, czekaj, ej, ej, ta postać? Tam dostanę postać? Ja coś zrobię dla tej postaci, co będę miał.
O, będę walczył. Jej. Lubię walczyć.
Ale nie z nim.
Ale nie z nim, tylko z jakimiś głupkami. Nie, ja będę musiał ich porozwalać.
Aha, musisz gonić auta! Dostawcze, o takie coś i rozwalać.
Kurde.
A ich jest pełno.
Nie, jest kilka. Kurde! Dobra. Gdzie, gdzie to? Gdzie ten? Tutaj jest gdzieś. Dobra, zwaliłem jednego.
Jeden jest, dobra. Jeszcze jest, jest ile tych aut?
Trzy.
Trzy są jeszcze, no to trzy auta jeszcze musisz. Tu naprzeciwko ciebie idzie. Elektro... Ej, on się chyba zbagował.
Nie, zginął ta postać.
No to zabijaj auto.
No jest!
Wszystko? Tylko dwa?
Ta, no, bo jestem koksem.
Aha.
Kroks.
Aha, bo dwa były w sobie. Mm, widzowie, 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 czemu?
Blondę. Blondę mamy.
Ten odcinek jest faktycznie dłuższy.
Mamy blonda.
Ej, ale co z naszym limitem?
Jeszcze pięć minut. Patrzcie, mam blonda! Blonda, mam klasa!
Dobra, chodź tu, przejdziemy ten wyścig i skończymy to, ten odcineczek, chodź tu.
A shiftem wiesz, że się przyspiesza. Autobus! Kurde, ja jestem tym, co... Kurde, nie taksówka.
Siadaj i jedź tu do mnie, dobra? Mm, i zamienię w Spidermana.
Czekaj, muszę zaznaczyć, gdzie ty jesteś. W tyłku moim, bo z tyłu.
Yy, szukajmy, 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 szukajmy.
Bo jesteś. Bo jesteś. Bo jesteś.
Może, ej, może tak zrób sobie. Wyłącz mapę.
Nie, nie.
Dobra, to rób po swojemu.
Ja?
Depnij się tu gdzieś blisko mnie.
Gdzie ty jesteś?
Nie, tu jest Healthy ten Thunder. Tu to w ogóle jest chyba jakaś wysepka mała. Tu są X-Men, co omijaj.
To tu.
Tu gdzieś będzie. No tu jest taka blisko X-Men. Nie, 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 odpalaj, odpalaj.
Tu. Gdzieś.
Tutaj.
Tu.
Ale depnij się gdzieś koło tego, bo będziesz musiał iść.
Um, tu.
Yy, tutaj. I weź sobie od razu autobus stąd.
Dobra. Wiem, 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 wiem.
Tu masz y, wykrywacz.
Ej, lepszy zabiorę autobus. Szkolny.
Właśnie, i tam jedź przy wejściu, ja ci powiem gdzie te.
Ej, albo kilka aut tam przystawię.
Ale nie, bo to jak ja, przy, jak ja przyjadę.
A, no tak. Też.
Patrz, tu jest to wejście, którego ja tak nienawidzę. E, wie, e, szybko musisz wjechać jak ja ten, dobra?
Ten jest większy. Normalny autobus. Dobra, czekaj, czekaj, ja się zmienię w, w pana Nerwusa. Ja się zmienię w normalną postać, żeby wiesz, mnie, mnie nie rozpoznano. Ko nie, kurde, on ma tylko pistolet.
Ej. Ej, nie wierzę, my jedziemy na czat. Ej, bo w niego strzelaj.
Nie, czekaj. A jeszcze dwanaście minut, no to będzie teraz koniec filmika.
Nie da się. I następny, w następnym zrobimy ten wyścig. O!
Właśnie.
Ej, bo ci się roz... Nie tu!
Do tyłu. Dobra, to pa. Komentujcie, oceniajcie i dawajcie łapkę w górę.